Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Cześć ludzie, witajcie na moim kanale Nowa Siła. I dzisiaj jest dzień 4 naszego Raw wyzwania, naszej Raw Food Challenge. Ja dzisiaj dołączam się bardzo późno, już jest 7:30, ale musiałem tutaj parę rzeczy ogarnąć w domu, z rowerami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc nie pokazałem wam, co miałem na śniadanie. Na śniadanie, ale wam powiem, co miałem, tak jak zawsze, banany. Zjadłem po prostu chyba dzisiaj z 15 bananów już na śniadanie i zjadłem też daktyle. Po prostu tak, wypiłem dużo wody do tego i teraz, jak widzieliście, byłem krótko na rowerze. Wyglądam jak Włoch. Już opalony jak Włoch. Słońce jest bardzo mocne, ludzie. U nas 30 stopni spokojnie, ale dla mnie może być jeszcze cieplej. Ja kocham gorąc, ja kocham ciepło, ja lubię się pocić, pod górę jechać, jak jest ciepło. W ogóle jeździć na rowerze, ludzie, jeżeli jesteście w lecie zmęczeni od tego ciepła i chcecie po prostu, żeby wiatrak wam wiał do twarzy, to wsiądźcie na rower. Na rowerze jeździć to jest tak jakby wiatrak, macie cały czas wiatrak przed sobą.
I ten świeży wiatr wieje wam w twarz. I szczególnie jak jesteście w lesie, wow, niesamowite. Chillujcie po prostu na polu, ok? To jest najważniejsze. Dzisiaj ludzie, bo pytaliście mnie, jakie zrobić zakupy na raw i tak dalej. A dzisiaj zrobię parę zakupy takich różnych jarzyn, ok? I wezmę was ze sobą. I jeszcze jedna rzecz. Ogólnie, jeżeli macie jakieś pytanie, szczególnie o tą Raw Challenge, ok? I macie jakieś wątpliwości, bo boicie się cukru, bo boicie się, że macie za mało tłuszczu, za mało białko, albo czy człowiek nie umrze, jak nie będzie jadł mięsa i tak dalej, to zadajcie na dole, w skrzynce na dole, a w komentarzach. I ja będę w każdym moim filmiku, jak tutaj, odpowiadał na pytania, tak samo jak Alex to robi. Myślę, że to jest fajna rzecz i przez te 30 dni będzie to po prostu najlepszy sposób, żeby dla was odpowiadać na pytania i żebyście po prostu byli pewni. Szczególnie surowa dieta to jest najlepsze, co możemy dla naszego ciała robić, bo jemy te owoce jarzyny, które są żywe i one są jeszcze nierozgotowane i całe, to nasze ciało łatwo je trawi i się zaczyna leczyć. Nasze ciało to jest samo uzdrowicielem. Ono się samo leczy. My nie potrzebujemy lekarzów, my nie potrzebujemy, sorry lekarze, my nie <laughs> potrzebujemy też żadnych ludzi, którzy mówią, że was leczą. Wasze ciało się samo leczy. Wy tylko musicie się położyć, dać ciałowi dużo wody, dużo powietrza, dużo ruchu, zjeść dużo owoców i w nocy wcześniej iść spać o 8 godzinie. Wtedy wasze ciało się automatycznie leczy. Jeżeli macie jakąś chorobę, jakieś problemy zdrowotne i chcecie wyleczyć, to róbcie to, co ja wam mówię. Tu buduję nową galerię dla nas. Popatrzcie, już jest zbudowana w sumie. Ale będzie fajnie. Będą tu super sklepy, bio, owoce, jarzyny, wszystko koło domu, że nie będę musiał chodzić. Chociaż lubiłem to chodzenie, powiem wam szczerze. Lubię chodzić. Ale ładnie dzisiaj.
Właśnie przechodzę tu koło miejsca i popatrzcie, nowa kuchnia otworzyła. Supito. Jakiś... Wszędzie pisze wegańskie, vegan, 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 vegan. Wegetariańskie, vegan. Vegan, vegan. O kurde. To jest normalna kuchnia. To jest normalna kuchnia, co nie? I 80% dań są wegańskie. Idziemy do przodu, ludzie. I przecież wiele ludzi myśli, że większość... Wiele ludzi myśli, że to jest moda i że to jest jakaś dieta. A to z tym nic nie ma wspólnego, ludzie. Po pierwsze, czujecie się tak dobrze, macie tyle energii, tak szybciej regenerujecie. Możecie po prostu więcej jeździć na rowerze, więcej biegać, więcej uprawiać sportu. Po prostu fitness jest tak wysoka na wegańskiej diecie. Poza tym to chodzi o współczucie do zwierząt. Przecież my kochamy wszyscy zwierzęta. Dlatego dla wszystkich, którzy myślą, to jest tylko jakiś fioł, znowu jakaś dieta, która za pół roku nie będzie albo za roku. To nie jest dieta. Jak to zrozumiemy, to się świat zmieni. Dobra, wróciłem ze sklepu i tak jak widzieliście, ja wiem, co chcę. Ja myślę, ludzie, że najbardziej atraktywna rzecz na świecie, na całym świecie, dla mnie jest, jak ktoś wie, co chce. Ok? Czy to jest kobieta, czy facet. Jeżeli ja znam ludzi, którzy wiedzą, co chcą, ok? Nieważne, czy są milionerzy, czy nie, bo mnie to nie interesuje, bo bogactwo jest tutaj, ok? Jeżeli człowiek wie, co chce, to to jest od razu mój przyjaciel. Od razu. Od razu wiem, to jest mój przyjaciel, to jest mój brat. Ok? I chcę z nim spędzać czas, chcę z nim jeździć na rowerze, żartować, razem podróżować i wszystko. Jedna rzecz. Ja wchodzę do sklepu i wiem, co chcę. Bum, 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 kupuję. Ja nie chodzę między regałami, wędruję, tańczę i jeszcze raz przychodzę i patrzę się i mnie coś kusi. Nie, ja wiem, co chcę. Nie idę głodny na zakupy nigdy. Zawsze przed zakupami jeden banan albo pół arbuza. Co najmniej przed zakupami, żebym w ogóle nie wchodził w tą wyspę tych cukierków, ok? Ja już tam długo nie byłem. Ja przechodzę tylko przez jarzynę. Wiem, że to jest trik wszystko od tych sklepów. Oni chcą, żeby nas tam trzymać, żebyśmy to kupowali i tak dalej. Jedzcie wystarczająco cukru, żeby nie przechodzić tam. I też jak zjecie wystarczająco cukru, to też przechodzić koło pieczywa, bo nie jesteście głodni. Nie idźcie nigdy głodni na zakupy, ok? Mój tip tutaj, tylko mój trik. I teraz Wypiję to spokojnie. 200 gram daktyli i 6 bananów. I tak jestem potąd full. Ja tylko muszę napełnić troszkę cukier po tym sporcie i troszkę kakała. I ostatnio lubię to kakałko, bo po prostu mi smakuje. Przypadek, nic się nie dzieje. Tylko malutko dałem łyżeczkę. Więc wypiję to i potem wam pokażę moją sałatkę, ludzie. Wypity? Kocham. Uwielbiam cukier. Jestem zależny od cukru. I ludzie... Miałem zrobić tą sałatę, ale już nie zrobię. Pójdę spać, bo nie jestem już głodny. Wystarczająco zjadłem i dzisiaj zjadłem z 30 bananów. Przejechałem też 3 godziny na rowerze, więc i tak to potrzebowałem. Zjadłem 400 gramów daktyli, więc mniej więcej 4500 kalorii, 4000, coś takiego. Nie liczę kalorii, tylko liczę, żebym miał wystarczająco. Ja liczę tylko aż do 2500, żebym wiedział, ok, 2500 mam i resztę niech będzie jak ma być. Jeszcze was wezmę do góry na taras i jeszcze coś wam opowiem. Chodźcie. Idę na imprezkę od sąsiadki. Ale śmiesznie.
Ist die Maria auch Anna?
Hallo? Nein, ich habe mit der nicht geredet. Hallo?
Na, die geht telefonieren und ist die...
Wem? Ich habe die Mama angerufen, weil sie mich
Bruder! YouTube Channel, Bruder! To jest moja siostra i przypadek tak stworzył, że siedziałem tu na dole, miałem sobie oddychać troszkę i coś chciałem opowiedzieć i nagle tutaj widzę, że dziewczyny imprezę jakąś strzelają. I dla wszystkich, którzy chcą wiedzieć, co ja robię przed spaniem. <laughs> Leżę i patrzę się w niebo. Popatrzcie.